Usiądźmy. W kolekcie padły takie słowa. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Wysłuchałeś opisu męki. Czego cię nauczyła? Jaka nauka została ci objawiona, abyś mógł mieć udział w zmartwychwstaniu Chrystusa? Nauka o wszechmocy Boga? Nauka o Jego pokorze? Nauka, że prawdę można zrelatywizować, że można skazać niewinnego dla własnych celów, że prawdę można zakrzyczeć, że można znaki Bożej miłości, Bożego miłosierdzia tak przeinaczyć, by powiedzieć o nich bluźnisz? Nauka płynąca z Jego męki. Właśnie dlatego, że był Synem Bożym, nie zszedł z krzyża. Udowodnił, że jest Synem Bożym, pozostając na krzyżu. Bo człowiek łatwo by wycofał się, kiedy przychodzą trudności, tak jak Piotr. Ale on pełnił wolę Ojca. To wola Ojca się dokonała, to wola Ojca zwyciężyła. Innych wybawiał, siebie nie mógł wybawić. Właśnie wtedy wszystkich wybawił. Ta nauka wzywa nas do tego, by odnaleźć się dzisiaj w drugim czytaniu, by na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych i aby wszelki język, również Twój, bracie i siostro, uczynkami, postawą, życiem wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. By męka, ten czas Wielkiego Tygodnia, w który wchodzimy, nie była dla nas przeżywana tak jak wydarzenie sprzed 2000 lat.
ale by była świadectwem miłości Boga do nas, by dobijała się do naszych serc o otwarcie na Bożą miłość, na Boże życie. By jak w innym miejscu powie Pismo Święte, byśmy nie żyli dla grzechu, byśmy nie mieli udziału w bezowocnych uczynkach ciemności, ale byśmy byli świadkami tego, który jest życiem. Wejdźmy w ten czas Wielkiego Tygodnia z wiarą, że uczestnicząc w Triduum Paschalnym męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa, prawdziwie i realnie możemy odnaleźć się w Chrystusowym zmartwychwstaniu i tą prawdą żyć każdego dnia, o ile tylko zechcemy.